Okres wakacji był okresem wytężonych prac remontowych w Szkole Podstawowej numer jeden. Przede wszystkim został zmodernizowany parter szkoły, a mianowicie zostały położone płytki na ścianach, założono oświetlenie L E D owe, jak również został wymalowany cały korytarz parteru. Oprócz tego założono gabloty, gdzie możemy pokazać osiągnięcia uczniów, różnego rodzaju puchary, jakie zdobywali w różnych zawodach, konkursach i tym podobne. Oświetlenie L E D owe założone zostało również na wszystkich piętrach szkoły, czyli na korytarzach drugiego, pierwszego i trzeciego piętra. Przeobrażenie przeszła również świetlica. Została odmalowana i to nie tylko zwykłe malowanie, które można powiedzieć malarskie, ale dzięki paniom, które pracują na świetlicy, została ona upiększona różnymi rysunkami. Założona została nowa wykładzina, jak również położony został dywan do zabaw dla dzieci. Świetlica otrzymała również nowy telewizor, ażeby można prowadzić różnego rodzaju zajęcia edukacyjne i projekcje. Oprócz tego w Szkole Podstawowej numer jeden zakupione zostały y, krzesła i stoliki do trzech klas nauczania początkowego edukacji wczesnoszkolnej, gdzie y, została ta zmodernizowane te sale. Oprócz tego w trzech salach założono sprzęt audiowizualny w postaci rzutnika, ekranu oraz nowych laptopów. Całe pierwsze piętro edukacji wczesnoszkolnej też przeszło gruntowny remont, ponieważ wszystkie sale wyposażone są w panele podłogowe, nowe ławki i krzesła i wszystkie sale mają sprzęt audiowizualny. Najważniejsza sprawa, jaka ucieszyła uczniów po przyjściu do szkoły, to są indywidualne szafki dla wszystkich uczniów. Każdy uczeń z klas cztery sześć ma swoją szafkę, gdzie może chować swoje przybory, podręczniki i te rzeczy, które nie musi nosić codziennie do domu. Wszystko to zostało sfinansowane z dwóch źródeł. Oczywiście od, z organu prowadzącego środki budżetowe, czyli z Urzędu Miasta, jak również środki sponsorskie. Mógłbym tutaj powiedzieć, że to odbywało się, można powiedzieć, na zasadach partnerstwa publiczno-prywatnego, ponieważ proporcje środków, które zostały zaangażowane w remont szkoły, wynoszą prawie pięćdziesiąt do pięćdziesięciu procent. Sponsorskie, chciałbym powiedzieć, to jest kwota kilkudziesięciu tysięcy złotych, około czterdziestu tysięcy złotych, które wyłożyli sponsorzy, ażeby ta szkoła była Ładniejsza, warunki do nauki były lepsze i rzeczywiście uczniowie mieli komfort nauki, a nauczyciele komfort pracy. Dlatego chciałbym właśnie podziękować wszystkim tym sponsorom, którzy są anonimowi. Oni nie chcą się afiszować, nie chcą, żeby ich wymieniać, tylko pomagają, ale robią to w sposób anonimowy. Oczywiście te środki sponsorskie można było pozyskać dzięki dobrej współpracy z Radą Rodziców, bo ci sponsorzy to w osiemdziesięciu procentach są rodzice. I tutaj chciałbym podziękować Radzie Rodziców, a w szczególności panu Robertowi Gajdzie, przewodniczącemu Rady Rodziców, gdyż dzięki współpracy z Radą Rodziców i z panem przewodniczącym mogliśmy osiągnąć takie efekty, jak będzie można zobaczyć.